Siema.
Siema.
Siema, jesteśmy też.
A wy też jesteście.
No też.
A no tak.
Tak! Pozdrawiamy z Poreč!
Pozdrawiamy. Uuu.
Jeszcze raz.
Nie, już było.
Fajnie.
O.
Pozdrawiamy z...
Jeszcze raz.
<laughs> Jeszcze raz.
Pozdrawiamy z Poreč.
Pozdrawiamy!
No to fajnie.
Super.
Rodzinka cztery plus jeden. Witamy, witamy.
Zbieramy się na plażę. No taka ciekawostka. Wczoraj był tutaj Hausmeister i wymontowanie takiej zmywarki. Tylko wymontowanie i zniesienie jej na dół. osiemdziesiąt euro pani mówiła. Także ceny są niezłe.
Ładnie.
A Piotrek mówi, że na Istrii jest tylko jeden taki pan, który się tym zajmuje. Dzień dobry, witamy serdecznie. Jesteśmy na Beach Laguna Poreč, Chorwacja. Tak wygląda. Może nie jest dzisiaj tak urokliwie, ponieważ jest pochmurnie i nawet ma być burza. Także no mamy taką pogodę, nawet tam widać daleko mgłę. Nie za ciekawą. I to morze też nie jest takie piękne, turkusowe. Chociaż trochę widać tego kolorku. Plaża, jak widzicie, jest taka, z tej strony jest kamienista,
Tak, kamienista jest fajna.
a z tej strony jest, jakby to powiedzieć, tak, taka gładka, że możecie sobie leżak rozłożyć, ręcznik, jakąś matę ewentualnie, żeby było miękko.
Betonowa. Ja myślę, że to wszystko pod Włochów było robione, że oni chcieli mieć tak elegancko, czysto.
Nie chcą się brudzić.
Tak, a po latach po prostu to się teraz takie nie zrobiło, takie eleganckie, ale wszyscy rozkładają leżaki, żaden piasek nie wchodzi, żadne kamyki się nie wbijają w stopy, żadne skały nie leżą.
Weźmy pod uwagę też, że nie świeci słonko, no i to też tak wygląda nie przyciągająco, ale ogólnie jest ładnie.
Ale ładnie.
Poreč, piękne miasto, jesteśmy zachwyceni. Wczoraj zwiedzaliśmy, przedwczoraj, przepraszam. Wczoraj byliśmy w Novigrad. Też film jest na kanale.
Ale na pewno jak tu przyjedziecie, to weźcie sobie supa i będziecie mogli tak wszystkie te wybrzeża sobie przepłynąć. Fajnie.
Tam daleko tak wypłynęli. Dzieciaki wypłynęły. Wieje wiaterek, nie jest gorąco. Ma być trzydzieści jeden stopni, rozumiecie to? I wiem, że w Makarskiej jest trzydzieści sześć dzisiaj. Słońce świeci mocno, czyste, nie, błękitne niebo. Także no, gotowalibyśmy się tam pewnie, smażyli.
A chcemy wam pokazać kawałek Istrii. Także może dla nas nawet lepiej, że pogoda jest taka, jaka jest, bo będziemy mogli więcej wam pokazać. No na pewno jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda i czy warto tu przyjechać. No naszym zdaniem na pewno raz warto przyjechać na Istrię, żeby to wszystko zobaczyć.
Idziemy tam na cypelek jeszcze zobaczyć. Jaki stamtąd widok. Tutaj willa, a jaki pomnik. Pewnie jakiś mafiozo. <laughs>
A, bo Dito.
Widziałeś, tam daleko mgła jest.
Chciałem, bo myślę, że tak jest tak gorąco, że dlatego tak dużo paruje.
Paruje. Różnica temperatur. Mhm.
Dlatego alerty takie są wysokie, żeby uważać na pogodę, bo wysoka temperatura jest bardzo w czerwcu.
Nie wiem, czy mówiliśmy o tym, przychodzi na komórkę rano codziennie alert pogodowy i tak się zastanawialiśmy, dlaczego alert, skoro jest pochmurno. A jednak jest bardzo, bardzo duszno.
Prawdopodobnie ta woda się tak nagrzewa, że tak mocno paruje.
I to jest nieprzyjemne. Tutaj mają basen.
I to w tej posesji.
A tu lepiej widać.
Ja jeszcze tylko chciałem tak nadmienić.
Prysznice. Nie, to nie w tej. To jest inna, Piotrek.
A, to jest inna, tak. Masz rację. To jest
Materata Residence.
Popatrz, tutaj też są domki.
Tak.
I tu jeszcze się sezon nie zaczął.
I rowerkiem też można jeździć wzdłuż plaży.
Właśnie chciałem powiedzieć o, o tych rowerkach, że dużo rowerzystów przejeżdża tak bardzo niefajnie, że najeżdżają aż prawie na nas, jak ta pani na przykład nie może zjechać na bok, ma terenowy rower, a ona musi jechać po chodniku.
Fajnie to jest przemyślane.
Także to mi się nie podoba. Nie idziemy całym chodnikiem, idziemy jeden za drugim, a jednak oni uważają, że należy cała droga da, dla nich. No to nie fajne. Nie, zaczął się sezon. Są ludzie.
Zajęte. A to prawdopodobnie ten basen należy do tych domków.
Tak, na pewno.
Tak mi się wydaje. Bo jest ogrodzone, widzicie, ale świetnie jest to przemyślane. Z widokiem na morze.
Ale rzecz, że basen należy do nich, ale plaża już nie.
Niesamowicie.
Plaża już można chodzić sobie, jak to chce.
Tak.
Fajnie zrobione.
Tutaj jest sklepik.
No i taka plaża już kamienista tutaj, zobacz.
Tak, tak.
Materada.
Leżaków jak na tym.
A jest nazwa, jeżeli was interesuje. Dobrze Alek zauważył. Camp Materada. A tu maksymalnie trzydzieści osób może być na basenie.
I od dziewiątej do dwudziestej otwarty basen, także nie cały dzień.
Mhm.
No, leżaczki poskładane jak w paśce.
<laughs> Woda jest ciepła, więc można śmiało się kąpać. Także czerwiec w tym roku jest niesamowicie upalny.
My idziemy tak spacerkiem, bo chcemy wam pokazać, jak tutaj to wszystko wygląda. Myślę, że nie jeden z was, nie jedna osoba z was zdecyduje się tutaj na domki, bo naprawdę macie przy samej plaży te domki. Fajny widok, spokojna taka okolica, nie jeżdżą tutaj jakieś auta, pociągi czy coś takiego. Myślę, że tutaj naprawdę warto. O, tutaj widzę na przykład trójeczka jest wolna. Także myślę, że spokojnie taką trójeczkę też byśmy ogarnęli. Właśnie, może by ktoś z was napisał, może już żeście wypożyczali takie domki letniskowe. Jak wam to odpowiada, jak wam się podoba, jak to z perspektywy takiego wczasowi-, wczasowicza wygląda.
A tu już trawka.
Tak, idziemy.
Można też na trawce sobie pochillować. Hotel Laguna Materada, plaża beach. I tu już jesteśmy na plaży. <laughs>
<laughs> No trudno się przyzwyczaić do takiej plaży.
Tak. Jednak ja wolę taką kamienistą, dziką bardziej.
Tak, to zupełnie inaczej.
I tutaj zielono. Niesamowicie. Trawka, na trawce sobie chillujecie, jeżeli lubicie.
Ale to pamiętasz, jakśmy byli z Feti i, i Jakow, to też była taka plaża. Tam też było tak, że z betonu się wchodziło od razu i się płynęło. Jakie jakieś schodki, przechodki. To tutaj naprawdę poinwestowali.
Myślę, Sveti Filip i Jakub.
Tak.
Jakob.
Tam gdzieś mieli basen taki duży. Na górze żeśmy mieszkali.
Tak.
Co ja obrączkę zgubiłem.
Mhm. To tam było.
To też było, że taka plaża betonowa i tam z boku na trawce żeśmy mieli te ręczniki rozwieszone.
Mhm. Czyli podobnie było.
Tylko że węziej było, bo tu taka szeroka plaża. Na samej plaży nawet piaskownica dla dzieci się znajduje. Ale zobaczcie, jaki ładny piasek. No taki twardy jest. Na pewno coś się da ulepić, no ale polski piasek to polski piasek.
I kolejna piaskownica. Tak właśnie rozmawiamy, spacerując, że to dopiero czerwiec. I nie ma takiego obłożenia. A jak przyjdzie tylko sezon, wakacje się zaczną, to tu będą tłumy.
A widzę to serce tam daleko.
Aha.
Mhm. Knajpka jest. Można zjeść. A wiesz, czego nie widziałam? Takich budek, bo tam widzę budkę, ale jeszcze innym, ale nie widziałam takich kebabowych budek.
A tego też nie zauważyłem.
<laughs> Nie ma w ogóle kebabów.
To jest prawda. No. Takiego szybkiego fast fooda.
A jednak no w Makarskiej były kebaby.
Tak.
Jednak Polacy lubią na kebaba skoczyć. To szybkie. Nie trzeba długo czekać na podanie.
No tutaj też taka kamienista plaża już widać.
Jednak w restauracji to czasem trzeba się nasiedzieć i, i długo to trwa i szkoda tego czasu marnować. Tutaj ceny. Skuter kosztuje za piętnaście minut czterdzieści pięć euro. Zresztą popatrzcie sobie, jak to wygląda. A tutaj czuję się trochę jak w parku. <laughs> A widzicie, można zaparkować na plaży.
No, auto można wjechać. Super.
Mhm. I dalej też jest parking. Taki deptak szeroki. A po lewej stronie pływacie.
Takie przyjemniejsze plaże niż te, co żeśmy wczoraj widzieli.
Tak. Fajnie tak zielono.
Inaczej.
A leżaki i parasole jeszcze tańsze, po pięć euro. <laughs>
No zobaczcie, jak tutaj te plaże wyglądają. To Istria to taka jakby jedna wielka skała. I dlatego te betony po prostu porobili, pozalewali. No bo jednak ciężko by się było na takim czymś położyć. Ani leżak rozłożyć, ani iść po tym. A tak wybe- wybetonowali i zrobili taką betonową plażę.
Podejrzewam, że tutaj dookoła zrobią tak.
Ja jestem ciekaw, czy tam okolice Makarskiej te kamyczki nie są nasypane przez kogoś, a nie, że to jest takie oryginalne. I tutaj macie zejście na plażę. Mam nadzieję, że nie będzie na gości. I tutaj też możecie się kąpać. Widzicie? Wzdłuż i sześć macie takie zejścia. Także ogarnąć można. No z dziećmi to nie za bardzo, ale tak we dwójkę fajnie. Fajnie, podoba mi się. No nie jest to Makarska, nie są to okolice Makarskiej, ale na pewno miło spędzicie tutaj czas. I widzicie, tutaj można sobie podjechać autem, jest bardzo duży parking. Także śmiało możecie sobie miejscówkę znaleźć w głębi, tańszą, z basenem, a tutaj po prostu sobie dojechać autkiem i sobie rozłożyć i zrobić sobie imprezkę taką plażową.
Popatrz, masz nazwę parku.
I cień macie, o.
Park Przyjacielstwa. Friendship Park. Aha!
Parco della Amicizia.
Park Przyjacielstwa po prostu.
Friendship Park. No tak.
Czyli, no tak. Park Przyjaciół.
Także myślę, że na pewno będzie wam się tu podobało.
Mówiłam, że park. <laughs> To już powiedziałam na samym początku, że mi się kojarzy z parkiem. To jest park. Po prostu.
Wiecie, taką od razu przy okazji wam opowiem historię o parku, tak w skrócie. Kiedyś pojechaliśmy na taką wycieczkę motocyklową, na dwa motocykle, w cztery osoby. Zajechaliśmy do Szydłowca, do znajomych i w na noc żeśmy zajechali. No i mówimy, że gdzieś musimy się przekimać. Mieliśmy namioty, tak, czterech chłopa.
Czterech chłopa.
Mieliśmy namioty. No i tam znajomi mówią, tu, tu chodźcie, pojedziemy. Pojechali z nami, to już ciemno, ten, tu się rozłóżcie i będzie dobrze. No to myśmy się porozkładali, namioty porozkładali, śpimy. Rano wstajemy i słyszymy jakoś tak głośno, nie?
F K K.
Pytamy się tych znajomych, dlaczego tu tyle ludzi, nie? A oni mówią, a bo wy śpicie w parku <laughs> miejskim. Także taką nam niespodziankę zrobili. Tak się trochę za-, zająknąłem, bo tam była po prostu naturyzm. O, tak to ujmę. Dobra, dochodzimy do jakiegoś większego plażowiska.
My chyba już tą drugą plażę zaliczymy.
Chyba tak. Tutaj grill jest, jakieś choppery stoją. Powiem wam, że Alex się wkręcił w motocykle. I tak żeśmy zadecydowali z Alexem, że będziemy kupować motocykl teraz.
Ale gdzie?
Przyjeżdżamy do domu i szukamy. O, pokażę wam, bo fajne choppery stoją.
To ja idę nagram Marinę moją.
Dobra. Zobaczcie. Harley'e. No, robi to wrażenie. Ładnie. Szerokie koła. Ładnie pomalowane. Z Niemiec przyjechali. No. Obydwa są niezłe. Ładne malowanie. Jak ktoś umie z was tak malować, patrzcie. To możecie się teraz zareklamować. A ten jest z Czech. Albo w Czechach zarejestrowany. Wiadomo, podatek. Wszyscy wiemy, o czym mówimy. Piękny. Wszyscy ludzie przeżywają. No i jak widzicie, ten jest już na pasku klinowym, a nie na łańcuchu.
A ja dodam, że tutaj beach bar i plaża. I prawdopodobnie to już jest inna plaża. Dokładnie Wam napiszę.
Znałem go wcześniej, ale,
Proszę, tutaj fajnie jeszcze plac zabaw jest dla dzieci. Możesz opowiadać.
ale nie do końca go tak znałem.
Piotrek opowiada historię.
I ten, i on mówi, ten nie, ja od was kupiłem Junaka.
A tu nadal, a tu nadal jest park.
Ja mówię, tak, a on tak, tak, na, naprawdę kupiłem od was.
Ciągnie się długo, długo.
Tak się najarałem na niego, tak mi się podobał, że go kupiłem.
Wow.
No, a myśmy bardzo dużo pracy poświęcili. No mój brat więcej, nie?
Tam siatkówkę można pograć.
No, ja tylko tak pomagałem.
Fajnie, fajna miejscówka, naprawdę.
Dobre wspomnienia miał.
Na urlop dla rodzin.
Tak, mój brat sam, sam robił koła, ten szprychował, wszystko szprychy robił.
Rewelacja.
Ten... I to na takiej dojazdówce było robione. No naprawdę, super.
Wyszliśmy na drogę i tutaj budują chatę wielką z basenem. Jakieś takie kaskady będą. Zajrzymy? O. Proszę. Może jak przyjedziecie, to już będziecie mogli wynająć. Ogromny basen. A wracamy taką drogą do samochodów i jedziemy dalej. Zatrzymaliśmy się na parkingu przy drodze. Zaraz to jakaś tablica jest, zobaczymy, czy pisze. Piotrek wypatrzył, ala wodospad.
No coś tak pokazywało, taki język i że wypływa z niego woda.
Co tu jest? A nie, tu że kempingować nie można. Pokażę wam na mapie, gdzie my jesteśmy. Znaczy nie ma tam dojścia.
Popatrz, tu jest coś obudowane.
To chyba dołem mieliśmy jakoś, a nie da się przejść.
To jakieś lecznicze albo coś.
Max? Bierzemy na pamiątkę? Suwenir znalazłem.
<laughs> Mewa uciekła. Ale pięknie. Pomimo takiej pogody pochmurnej, ale gdyby świeciło słońce, to jednak nie zobaczylibyśmy dzisiaj tak dużo, bo leżelibyśmy na plaży i się smażyli i kąpali.
To oznacza, już sprawdziłem, źródło. Także idziemy do źródła.
Idźmy pierwszy do źródła, bo tam jest tak ruchliwa ulica.
Piękna Chorwacja. Dzika. Idzie się z takimi zaroślami, ale z parkingu łatwiej dojść. I stąd wypływa źródło. A widać faktycznie.
Podziwiamy źródło. A chciałam dodać, że tutaj od razu można zaliczyć kąpiel błotną. <laughs>
To jest bardzo zdrowe te błoto.
Kto się tapla? Robimy.
Ja bym się wytaplał, tylko najgorsze, że musimy jechać jeszcze.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Zobaczcie, jaka piękna plaża tutaj. Kamienista. Ale zobacz, Iza, te kamyczki to są, wszystko jest nasypane. To nie jest oryginalne, że morze tak zrobiło, tylko to jest produkt ludzki.
No możliwe.
Widzisz, oni daleko wsypują do wody te kamyczki, żeby można było swobodnie się kąpać.
Hm.
Z psami tu można. O, tu już się wąsko zaczyna robić.
Zobaczymy, czy przejedziemy.
Bardzo lubimy pokonywać dziką Chorwację. Jeżeli macie rowery, to Istria jest dla nas, dla was po prostu wspaniała.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Zobaczcie te drogi. Ilu rowerzystów. Tutaj też na pewno można spokojnie wynająć kwatery, jeśli jesteście bardzo blisko morza. Bardzo. A tutaj już parking.
Tam jakieś ruiny, widziałeś? Na posesji.
Skręć w prawo.
Jedziemy dalej wśród oliwek.
Zobaczcie, jaki piękny oliwny sad. Tu musi być dobra oliwa. Zapewne mają swoją prasę. Ciekawe, czy to nie jest ta prasa. Pewnie tak.
Za dwieście metrów
Patrzcie. Wow! Ale wypas. Cała laguna. No to tutaj taka dzika Chorwacja.
Pieski też są. Takie duże przyjechały.
Trzy.
Skąd one przyjechały?
Z Niemiec.
Z Niemiec. Jesteśmy na cypelku. Z każdej strony morze.
Ale czad.
Następny piesek. To plaża dla psów.
skręć w łagodnie.
Ale bardzo mi się to podoba. Wrocław! Z Wrocławia są.
Wrocław. I jeszcze Polacy.
Patrz, cała ekipa.
Tak.
Kampery stoją. Ale fajna miejscówka.
Także widzicie, Polacy też tutaj przyjeżdżają.
Nie tylko Niemcy.
Z góry widać było, jak gdzie my jesteśmy. Śpią w samochodach na pewno.
Tak.
Popatrzcie tu. <laughs> Busem, ręcznikami się osłonili i sobie kimają.
Pod... Ale pod samą plażę sobie podjeżdżacie autem.
Tak, to jest prywatna plaża.
Tak. Też sobie zaraz zaparkujemy.
W dzikiej Chorwacji. Też tak zatrzymaliśmy się, jak ludzie tutaj. Świetne miejsce, bo możecie wjechać samochodem centralnie. Rewelacja, naprawdę. A kawałek dalej, bo tam objechaliśmy dookoła, między tymi drzewkami jest plaża F K K. Wszyscy na golasa.
Golf ósemka nawet sprawuje się w terenie. Widzicie, cały brudniutki i na tle Adriatyku.
Patrzymy, jak jest obecnie w Makarskiej i też jest niebo szare. Aleks pokazuje.
No tak myślałem, że to to samo jest ten. A wiecie...
No coś niemożliwe, bo
Nie, to wiecie, czym to jest spowodowane? Bo jest bardzo wysoka temperatura, bardzo, nad, nadwysoka jest, że tak powiem, bo trzydzieści osiem stopni jest temperatura i zobaczcie, to wszystko paruje, tak.
w Makarskiej u nas jest dwadzieścia osiem.
Ale to wszystko idzie na ten, wiesz, ile to musi parować? To musi być full. Przecież po, wystarczy tam daleko popatrzeć, to widać, że to jest opar wszystko, że wszystko tak paruje. Jest tak wysoka temperatura.
Także chill out będzie. Odpoczynek, coś zjemy. Może popływamy i ruszamy dalej. <laughs> Tutaj w Chorwacji, w Lidlu, można kupić taki słonecznik. Ten jest solony, a jeszcze jest z chili. Chłopaki jedzą. Jest pyszny. Naprawdę rewelacja. W Niemczech tego nie ma. I w Polsce też nie widziałam. Tutaj chłopak ma fajny sprzęt. Będzie nurkował. Przypięty jest do małego pontonika.
Idzie na ryby.
Ma harpun.
Dwa. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej. Słuchajcie, znaleźliśmy tutaj piękną miejscówkę. Jeżeli jesteście buswanami, kamperami i tym podobnych, to możecie tutaj sobie spokojnie przyjechać, przenocować. Jak już zamówiła wcześniej chłopak, będzie ryby łowił, ale chyba jakieś większe. Dwa ogromne harpuny przypięte. No zobaczymy.
Ten chłopak już daleko wypłynął od brzegu, a tam płynie motorówka. Tak patrzymy, żeby przypadkiem nie wpłynęli na niego. Ale jest dużo dalej, także...
Myśmy robili szybką akcję ratunkową.
Ale jest to niebezpieczne takie pływanie.
Słoneczko!
Słoneczko, widzicie? Oglądacie nas i słoneczko nam wychodzi. Ale fajnie. Ale tam daleko ciemno. A która godzina w ogóle?
Trzynaste.
trzynasta czterdzieści cztery.
No, czyli czternasta nam dochodzi. Właśnie robię taki szybki obiad z tego, co mam dostępne. A więc tak, pozostałości chlebka chorwackiego i bułeczek. Do tego oregano, oliwa, salami. I tutaj jeszcze pokroję papryczkę, którą Max kupił. Serek, który kupiliśmy, chorwacki serek, który kupiliśmy w Rovinj, tak, pyszny jest. I jeszcze, a i ketchup będzie, tak. I tak jeszcze zaglądam do lodówki, czy coś jeszcze można użyć. Ale to nie, bo to biały serek. Tutaj mamy taki serek z truflami. To na punkcie widokowym kupiliśmy. O, może oliwki weźmiemy, to tak ekstra będzie do tego. Zaraz zobaczymy. Deserki. Tu mamy jeszcze żeberka ostatnio kupione. Ale to nie na teraz, bo chcemy ruszać dzisiaj, Polska gra mecz. Więc musimy... Kakao mamy, zapomnieliśmy. Trzeba będzie wypić. Dzisiaj musimy szybko się ogarnąć, piekarnik się grzeje, bo o osiemnastej mecz grają. Także jakoś to um, zrobimy. Więc trzeba sobie radzić, nie? Szybka przekąska, ruszać dalej, a zjemy coś wieczorkiem na mieście. Może w Umag. Jeszcze zobaczymy, dokąd się wybierzemy. I proszę, robią się takie zapiekanki <laughs> wymyślone. Mm.